Która odsłoniła gigantyczne stworzenie? W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku góra lodowa o nazwie A osiemdziesiąt cztery oderwała się od Półwyspu Antarktycznego, odsłaniając pewien sekret. Głęboko pod powierzchnią naukowcy znaleźli gigantyczną meduzę widmo. Stworzenie rzadko widywane przez ludzkie oczy. Jej dzwon ma rozpiętość metra, ale jej macki mogą rozciągać się do dziesięciu metrów. Prawie tak długie jak wieloryb. Ten głębinowy cud jest zazwyczaj ciemnoczerwony, ale staje się przezroczysty w ciemnych wodach. Batyskaf Subastian odkrył ją na głębokości tysiąc trzysta metrów wraz z kwitnącym ekosystemem ukwiałów, gąbek i innych organizmów. Gigantyczna meduza widmo nie parzy swojej ofiary, to dopiero unikalne umiejętności łowieckie. To odkrycie przypomina nam, jak wiele jeszcze musimy się dowiedzieć o naszym świecie. Więc co jeszcze kryje się w głębinach, czego jeszcze nie widzieliśmy? Zostańcie ciekawi świata.